Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Roblox Rivals. Słuchajcie, nie uwierzycie, co się wydarzyło niedawno. Od jakiegoś randoma dostałem prezent zestaw medyka, no nie? <laughs> Lol, naprawdę ja nie kupowałem Robuxów. Przyznam się wam szczerze, nie kupowałem. Dostałem po prostu, jakiś typek się cały czas ze mną kręcił i ten... Dostałem medyk. Dobra, w porządku. Próbujemy medyka. To lepiej na budowie. O kurde, wiedziałem. Mam jeszcze ten ładny skin Aurym, wiecie, no nie? Do broni za kupienie tego zestawu medyka. Co? Typie? Nieładnie. To jeszcze ta apteczka jest taka piękna, że owijam tymi pieniędzmi, no nie? Typie, no slingshot, naprawdę. Dobra, szybki medyk. Pomaga tu ten medyk, naprawdę. Szybki medyk. Kurde. Dobra, nie szybki medyk, nie szybki medyk. Dobra. Bu, bu, bu. Kurde, slingshot. Nie, wiedziałem. Wiedziałem. No nie dam rady. Kurde, jeszcze ten slingshot wleciał. Gdyby nie wleciał ten slingshot, to bym może i dał radę. Ale nie, jest w porządku, nie narzekam, było ok.
Szybki medyk. Kurde, no, medyk. No, Boże, ale on mnie irytuje. Dedam. Kurde, gdyby nie było areny. Może by im to wy-, im by to wygrał. Dobra, chyba że. No nie, i slingshot pewnie. No, no te kulki odbijające się. Lecz się, lecz się. No. Nie no, co to typie robisz taktykę slingshot? Błe, jaki no skill. Ej, rel, no nie? Nie, no i medyk. Medyk, muszę uciekać, muszę uciekać. No nie! Ostatnia sekunda leczenia. Dobrze. Dobra, boom. Punkt meczu, dobra, cztery trzy, tak? W porządku, okej. Wiem, że przegram to, bo już slingshota typek pewnie bierze. No! Kurde. Nie no. Slingshot pewnie. Graj dalej tym slingshotem. Dobra, puk. I slingshot. Dobra, uleczyłem się. No i dedłem, bo... Kurde no. A nie, no, no skill slingshot, slingshotem. Teraz widzowie zbieram albo na katanę, albo na scyzę, ale wydaje mi się, że bardziej scyza. Lecimy sobie jeden na jeden. No ale nie najgorsze jest to, że to jest najmniejsza mapa, jedna z mniejszych map w grze. Yy, I właśnie ledwo to się da uleczyć tym zestawem medycznym, no nie? A czekajcie, czekajcie, bo tam są jakieś owijki podobno do tego. Proszę nie arena. Jest. No chodź tu.
O kurde. Lipa. O nie! Gdzie on jest? Co? Dobra, no spokojnie. Ale co jest? Jak on sobie tak lata po mapie? To ja nie wiem. I nikt nie będzie tego wiedział. Że on lata po mapie? Mordo. Nieładnie mieć cheaty w Rivalsach jeszcze. W takiej grze fajnej. No! A nie no, on se lata po mapie, widzicie to? Ale powiedzmy, że nie było tematu i tyle. Najwyżej go zgłoszę za oszukiwanie, w sensie takim, że lata po mapie, no nie. Najgorzej będzie, jak znowu za tego cheata odpali. Oj, oj, niewidzialny, dobra. Że na sam początek yy, niewidzialny jeszcze typek jest. O, ty... Ej! Co? Widzicie to? Nie, dobra, dobra, coś mi tu śmierdzi. To na bank nie jest normalny gracz. Gdyby on był normalny, widzowie, to by nie latał po mapie przede wszystkim, no nie? Już nawet nie wiadomo, gdzie on jest, bo sobie przenika przez budynki, widzi wszystko przez ściany. No właśnie, jeszcze se lata po tym, no to tym bardziej.
Oj, oj, bo utknąłem, widzowie. Jest bardzo źle. Dobra, wyszłem. O, ty! Nie, widzowie, po skończonej grze ja go y, ten, zgłaszam za latanie po mapie. Bo to naprawdę, widzowie, nie jest możliwe, żeby on cały czas miał latanie, no nie? Zobaczcie, zobaczymy, skąd on wyjdzie, dobra? Ja stoję na spawnie. No właśnie, teleportuje się na mojego spawna tak naprawdę. Punkt oszukiwanie w grze. Własnymi słowami, co poszło nie tak. Halo, czemu? O, jest, dobra. Gracz latał po mapie Docki. Okej. W porządku. Czyli dostali raport. Zaraz zobaczę sklep, czy jest coś ciekawego. Bo jak będzie jakaś, jakiś, no skin na pewno, nie? Ale jak przyszła nowika do medyka albo do czegoś innego, to biorę. Budowa, proszę. No nie. A halo? Ile amunicji? Mordo. Dobra, czekam tu. Nie no, idę do niego. Okej, szybko. Nie no. Let's go. Szybko. Przeładowywuj szturmowy. Jest! O M G. Szczerze? To było ciężkie do wygrania. Wydaje mi się, że wezmę na niego pompę na blisko. O, tu sobie kampisz. Trafi mnie, trafi mnie, wiedziałem. Spamię pistoletem, no nie? To ja też sobie pospamię pistoletem.
Nie no, gościu, serio kampisz. Nie spodziewałem się tego po nim. Dobra, przeładuję se... No, przeładowywuj! Dobra, nie, nie potrzebny mi na razie medyk. Ja chcę na tego kampera... O, właśnie. Mołotowa. No właśnie, kto to teraz jest Sigmą? Nie no, teraz biorę medyka, bo już się cykam, co on teraz odwali. O, o, o. Sorry, mordo, ale musisz stracić swoją pasę. I ja zrobię wszystko, żeby ci to zrobić. Ojoj, ojoj. Tak czy siak mam przewagę, bo już się uleczyłem, no nie? Szybko przeładowywuj ten pistolet. O my g, uch. Dobrze, że umiem szybko klikać. O, taki. O nie, zapomniałem, że to trzeba tak zrobić. Dobra, szybki medyk. Dadam. Kurde, przeładuj. Kurde, wiedziałem. Miał takiego loła. Proszę, on musi stracić tą passę. Teraz nie mogę tego schrzanić, widzowie. Uff. Wiem, że ja to schrzanię. No nie. No! Dobrze. Przeładuj pistolet. No! Ja chcę z nim jeszcze raz. Chodź jeszcze raz.
Chodź jeszcze raz, no. Chodź. A no tak, cyka się, bo teraz pewnie przegra. O Boże. Arena będzie. Jest. Boję się tego gościu z autoklikiem. No. Ej, przecież ja uciekałem, widzowie, widzieliście? Ty cwaniaku. Dobra, bum. Dobra. Uuu, my god. Bum. Dobra. Puk. Jest w tym, widzę go. W sensie, no słyszę. O! O, ty. Tyłek. Nie. O nie, Exogun! Nie, tylko nie to.
Tylko nie to, Exogun to jest mój wróg. Czyli też ulubiona broń zarazem, ale naprawdę powiem wam, Exogun jest tak irytujący, nie wiem, czy wiecie. Jeszcze fajnie. Jak typek gra takimi broniami jak tutaj, no to... O Boże, Exogun. Dedam. No. Teraz by się medyk przydał. Let's go! Dobra, to teraz tylko tego nie przewalić. O nie, dobra, dobra. Chill, chill, luzik, luzik, no. Właź tu! Kurde no, Exogun, nie. Najgorsze jest to, jak ta postać ci tam nie chce wejść. Co? Czym on gra? Szczerze nie wiem. Nie. Dedam. No! No przecież ja... Noski. Jak ja to wygram, to będzie Sigma, ale pewnie przegram, zając moje szczęście. Jak ja już słyszę ten głos Exogana, to mnie przeraża. Co on zrobi? Że on chce z Mołotowa na mnie strasznie polecieć też. Dobra, sto siedemdziesiąt. Uuu, let's go! I kucamy. Napiszę, jest bardzo dobry, bo naprawdę bardzo dobrze grał. Dobra, słuchajcie, myślę, że zakończymy na dziś tylko taki mały opening na sam koniec.
<laughs> No może nie małe, bo aż trzynaście pudełek. I ty, bo jeszcze ja mam te pudełka do otworzenia, dobra. To jeszcze te. O mój Boże. Jeans, łuk. Co tu trafiłem? Do łuku aurę chcę. Strzelby wybuchowej. Ciemny. Do medyka coś? Tak, i tu nawet cztery owiki. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Na sklep. Codziennie. O, do łuku jest coś za darmo, fajnie. Czekajcie. Chcę odświe- odświeżyć sklep. Coś do medyka. Nie, nie ma nic do medyka. O Jezu, aż dziesięć teraz? O, ja Pixel Minigun. Czekajcie, co mi się podoba? Ten mnie skin strasznie kusi i chyba sobie go zakupię. I zobaczę najpierw, jak wygląda. Mi się wydaje, że powinien ładnie. Ładnie wygląda! Teraz słuchajcie, myślę, że zakończę na dziś, także kto chce sobie łapeczka, a kto chce niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, widzowie. Cześć!